I co, fajnie? Żyjesz? Co? Cześć, Oluś. Jeszcze? Gotowy? Ojeja. <laughs> Nosek? No, myślisz, że czemu tam poduszki leżą? No. Jak tak skaczesz dziwnie, no to co? No bo dziwnie skaczesz. Następny skok? Ojeja. A podoba ci się takie skakanie? Podoba? Bardzo ci się podoba? Kurczę, jakby słoń skakał. Oj, ale bez poduszek to będzie ciężko, będziesz płakał. Oj, to nie polecam takiego skakania. Uważaj, bo będzie ałka teraz. Uważaj, Oliver, bo będzie ała. Oj. I nie bolało? Nie masz ałka? Uważaj, bo będzie ała. I nie było ała? Ojej, jak on skacze. Dobrze wszystko? O, jaki szczęśliwy, oszalał Oliver. Co, Oluch? <laughs> Co, Oluch? <laughs> O, pijany, pijany, pijany króliczek. Oj, oj, oj. Oj, oj. A gdzie Oluś? O, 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 o. O, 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 o.
No sobie weź jak chcesz. No. Buźki mu daj. No, jaki kochany. Tacy? Gdzie ma ucho? Ucho, gdzie ma ucho? Ucho, gdzie ma ucho? Uszko, gdzie czyścić trzeba? Gdzie ma ucho? Nie ma ucha? No wiecie co? Bolało? To proszę do kocyka się przytulić. Wydaje mi się chyba, że tata przyjechał nas przeszpiegować. Co? Co to? Tata czy nie tata? To chyba nie tata. Złaź stamtąd, wyjdź. No, uważaj teraz. I co słychać? Gdzie masz kocyk? Schowaj się za kocykiem, znaczy pod kocyk się schowaj, żeby nie było Olusia. Schowaj się. Schowaj Olusia, żeby nie było Olusia. Schowaj pod kocyk się. Hmm? I to takie śmieszne, że bum robisz? Tu masz kocyk, schowaj się. Żeby zrobimy... Nie ma Olusia! Nie ma Olusia! Gdzie jest Oluś? Nie ma Olusia! E? I nie ma Olusia. Nie chcesz się schować pod kocyk? No dobra, bo teraz skaczesz? Gotowy? Powoli, dzikusku. <laughs> Pojechał ktoś. Ktoś przyjechał i ktoś już pojechał, wiesz? No to idź sobie jeszcze bawić się, bo zaraz pójdziesz już ziuziu.
Co, kochanie? Wejdź jeszcze sobie na ten klocek duży. Pokaż, jak wchodzisz na klocek jeszcze. Nie ten klocek, Oluś, tam sobie wejdź, zobacz, tam wejdź jeszcze, pokaż, jak wchodzisz tam. No, idź tam. Mhm. Jak na to wchodzisz? Mhm. Pokaż. Nie pokażesz? Pokaż. Ktoś pruta zrobił małego. Prut, prut, prut. Wiesz? Ja też wiem, że ktoś pruta zrobił. Mhm. Ja też wiem. Ojeja. No hal boli? I do kocyka się przytulić, ci nie będzie bolał. Już nie boli? I co jeszcze boli? Kolanko boli? Nohal boli? No widzisz, no bo tak skaczesz na główkę. Bo wziąłeś podusie. Bo ja ci położyłam podusie, a ty je wziąłeś. Pamiętasz, że podusie tam były? No to już może nie skacz. Nie skacz już. Ale ładnie to było. Tak, to było ładnie. <laughs> Ale nie uciekaj, chodź tutaj, Oliver. Gdzie tam idziesz? Nie majdruj, chodź tutaj, drzwi zamknij. Uważaj na paluszki. Ślicznie. No i wejdziesz gołą nogą i będziesz płakał, bo będziesz miał auka. Naprawdę, wejdziesz nóżką i będziesz płakał. Ale ja wiem lepiej. Nie, ja wiem lepiej. Nie, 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 ja wiem lepiej. Uwaga, uwaga. O, o. O, o, o. O, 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 jaki dziki. O, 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 o. Nie, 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 popraw to ładnie, zrób ładnie, Oliver. Nie. Ale mi zrobił brzydko teraz. Mamusia nie lubi, jak tak jest. Nie lubię tak.
I co, zmęczyłeś się? Zmęczyłeś się? A powiedz mama.
Mama.
A jak ładnie. A powiedz tata.
Baba.
A powiedz dziadzia.
Tata.
A powiedz baba.
Baba.
Ale ładnie. A powiedz dzidzi.
Didi.
I jak ślicznie. A powiedz lala. A jak ładnie. <laughs> A jak robi kotek? Tak, miau, miau. <laughs> A jak robi Olusiek ptaszek? Ptaszek. Tweet, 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 tweet. No. A powiedz mama.
Tata.
Nie, mama. Powiedz mama. Oj, nie mów tata, jak ja chcę mamę. A gdzie masz syry? Gdzie masz swoje syrki? Gdzie masz syrki?
Da.
Nie masz syrek? A gdzie ci śmierdzą?